Montaż modułu Wi-Fi LAN do rekuperatora IZZI Connect. Krok po kroku. Pierwszą czynnością, którą musimy wykonać, to odkręcamy śruby, aby dostać się do płyty sterującej rekuperatora. Zdejmujemy pokrywę. Tu mamy gniazdo, aby się podłączyć przewodem komunikacyjnym, ale żeby to zrobić, musimy sobie wyjąć jedną zaślepkę. W zaślepce zrobić otwór, tak aby przez niego przeprowadzić przewód. Kiedy już mamy zrobiony otwór, wkładamy przewód łączący płytę z modułem. Montujemy sobie zaślepkę. Podłączamy przewód do gniazda. W odpowiednim miejscu, gdzie mamy miejsce do montażu, tak, modułu, czy na obudowie, czy gdzieś z boku, tam sobie montujemy moduł, na przykład w ten sposób, i do gniazda komunikacyjnego, tak, podpinamy przewód łączący z płytą, a do drugiego gniazda podpinamy przewód LAN, czyli przewód zasilający nam moduł internet. Więc możemy to na przykład w takim miejscu zamontować. Kiedy zamontowaliśmy moduł do obudowy rekuperatora, możemy ustawić antenę, na przykład w pozycji, w pozycji pionowej, tak aby była lepsza komunikacja z routerem, tak, po, po sieci Wi-Fi. Natomiast, tak jak mówię, możemy również i skorzystać z podłączenia przewodem, po, mm, wykorzystując krętkę, tak, czyli po sieci LAN. Więc mamy dwa sposoby komunikacji. Po sieci Wi-Fi przez antenę, czy poprzez przewód komunikacyjny R J po sieci LAN. Mamy gotowe, zamontowane, zamontowany moduł Wi-Fi LAN w rekuperatorze IZZI IZZI Connect w wersji V.